Cześć, dzisiaj robię szyszki ryżowe na prośbę widza. No i mamy składniki. Ryż dwieście gram, tu mam akurat sto osiemdziesiąt, bo w przepisie jest sto pięćdziesiąt do dwustu. Miałam dwa opakowania po dziewięćdziesiąt gram. Pół kilo krówek, już tutaj popatrzcie, na małym ogniu je rozpuszczam. O, widzicie, jak fajnie już nam się tutaj robi masa taka. To mają być ciągnące krówki, pół kilograma. I do tego będziemy dodawać, ja dodaję masło, ja nie używam margaryny, w przepisie jest margaryna. Ja daję sto dwadzieścia pięć gram masła lub można dać pół margaryny Kasi, czyli właśnie, bo margaryna jest kostka chyba dwieście pięćdziesiąt gram. I jeszcze do tego dodamy dwie łyżki kakao. I to wszystko będziemy na chwilkę rozpuszczać masło z kakałem, potem sypiemy ryż, no i będziemy formować szyszeczki albo kuleczki. Zobaczymy, co nam wyjdzie. I teraz dodajemy do tego masło, margarynę, no i dalej wszystko mieszamy. To się nam topi, powstanie nam taka masa. Zaraz dołożę kakao. No i teraz dodamy dwie łyżki kakao. Ale takie dałam kopniaka gdzieś. Kakao, bo dobre. Pomału mieszamy, to ten tłuszcz mi trochę chlapie. O, już się robi taka szklista, fajna masa. No, gdzie jest gotowa masa? Wow, gorące. I teraz wsypuję ryż. Na razie dam tyle, zobaczymy. O, i mieszamy. Myślę, że to już mogę wyłączyć. Tak, jeszcze, jeszcze damy. Tam było sto pięćdziesiąt do dwustu gram. No zobaczymy, ile, ile nam zabierze tego, jak to będzie. Tak, myślę, że tyle chyba wystarczy. Pomieszamy to wszystko. A, o kurczę, próbowałam masę, <laughs> super. Jest trochę ciepła, muszę chyba poczekać, aż mi wystygnie. Patrzcie, tak to wygląda. I teraz będę formować właśnie szyszeczki, kuleczki. Można, można by to było też chyba obsypać kokosem. Nie wiem, jak to ma pomysł, ale smaczne. O nie, już jest fajne. O, widzicie, super. I już, proszę. Jest szyszeczka. Elegancko się klei, nawet do ręce się nie brudzą. Zobaczcie moje dzieło. Popatrzcie, jak fajnie wyglądają. Tyle wyszło z tej porcji. Myślę, że dużo. Także pójdzie, pójdzie do ludzi. Zaraz się podzielimy. Wyglądają fajnie, czekoladowo. No i myślę, że znowu dla dzieci super. I bardzo są smaczne, mówię Wam. Spróbowałam troszkę.